Wieża Tokijska po zmroku. Powstała na wzór wieży Eiffla. Ta stalowa konstrukcja w 1/3 składa się ze złomu zebranego z uszkodzonych czołgów amerykańskich typu Sherman, które były pozostałością po wojnie koreańskiej. Panoramę Tokio można podziwiać z dwóch pokładów. Pierwszy na wysokości 150 metrów i drugi na wysokości 250, na który wjeżdża mniej osób, choć jest dodatkowo płatny. Natomiast latem, po zmroku, warto wziąć pod uwagę, że na poziomie 150 sufit jest iluminowany na drogę mleczną, która paskudnie odbija się w szybach i trudniej zrobić fajne ujęcia. W przeciwieństwie do Skytree, winda posiada okienka, więc można oglądać Tokio nie tylko z obserwatorium.